Cześć kochani, witamy Was bardzo serdecznie w kolejnym filmiku, do którego nagranie zainspirowało mnie zdjęcie, które wrzuciłam Wam kilka tygodni temu na Instagramie, a także na Facebooku. I na zdjęciu był widoczny mój mąż z moim synkiem.
Traktor!
I traktor jest! Śpiącymi, James spał na wskroś w łóżku. I wtedy pod właśnie tymi zdjęciami wywiązała się rozmowa pomiędzy e, moimi widzami, czytelnikami, obserwującymi. E, jedni mówili o tym, bo ja wtedy już nie pamiętam dokładnie, co napisałam pod tym zdjęciem, ale zapytałam, czy wy też tak macie, że wasze dzieci zajmują, wasze małe dzieci zajmują trzy czwarte łóżka, a wie, i właśnie dużo osób pisało mi później, że tak, że zwierzęta też tak mają ze zwierzętami, że właśnie psy się rozkładają na pół łóżka, że, że dzieci tak samo, jak się ma więcej dzieci, to jeszcze jest jeszcze gorzej, bo rodzice praktycznie śpią na podłodze. A część z Was pisała mi o tym, że nie powinny dzieci spać z rodzicami i tam podały swoje powody. No i ja bym chciała się dzisiaj do tego odnieść i powiedzieć Wam, co myślę o właśnie spaniu z dziećmi. Kiedy James się urodził, od pierwszego dnia jego życia miał swoje łóżko i spał w swoim łóżku. I moim zdaniem na samym początku, kiedy mam do czynienia jeszcze z babaskiem, bardzo ważne jest to, ze względu na bezpieczeństwo, ja wiem o tym, że byłam bardzo zmęczona i kilkanaście razy zasnęłam bezwiednie i bałabym się tego, że mogłabym zrobić krzywdę takiemu małemu dziecku. Dlatego James od samego początku uczyliśmy do tego, aby spał w swoim łóżku. Kilka razy zdarzyło mi się zasnąć z małym tutaj na piersi, nie karmiąc go, tylko on po prostu sobie tak odpoczywał i wtedy mieliśmy taki, wiecie, moment skóra do skóry. Dziecko bardzo się uspokaja, kiedy słyszę bicie serca mamy i wtedy też udało mi się przesnąć kilka razy i nawet nie wiecie, z jakim właśnie bólem serca, strachem się budziłam tak nagle, właśnie myśląc, czy, czy na pewno się nie przewróciłam, czy go nie przydusiłam i tak dalej i tak dalej. Kolejny powód, dla którego zdecydowaliśmy się i dla nas to było takie normalne, że od początku James spał sam, był po prostu nasza wygoda. Ja jestem śpiochem, który bardzo lubi się wyspać. Jeżeli się nie wyśpię, to jestem straszna dla całego otoczenia i wszyscy o tym wiedzą, że ja swój sen muszę mieć. I mm, dlatego wiedziałam o tym, że jeżeli miałabym w nocy spać, czuwać, a nie spać, to wtedy ten sen nie byłby tak wartościowy dla mnie, jak powinien być. Ja myślę sobie, myślałam sobie też o sobie jako właśnie tej karmicielce dziecka, która musi być wypoczęta, której się należy odpoczynek, aby mogła się zajmować swoim dzieckiem. Chcesz sisi? To chodź, idziemy. Szybciutko. Chodź. A jeszcze Wam się nie pochwaliłam, że James właśnie wstał e, i nie śpi już w pieluszce. Muszę iść właśnie z nim do, szybciutko do ubikacji. I zrobił sisi. Już idziemy, pa! Chodź szybciutko. Chodź, bamburku, ty mój kochany, chodź.
Um, także to już tylko taki właśnie off-top. <laughs> Przepraszam Was najmocniej. Ale o czym mówiłam? A o, o właśnie o, o wygodzie naszej. No i później, później ja też bardzo długo nie odkryłam piękna i wygody i lenistwa karmienia piersią w łóżku. Bo wiem o tym, że właśnie wtedy, jeżeli bym to robiła, to moje lenistwo by wygrało i pewnie zaczęłam właśnie by spać z Jamesem po prostu wcześniej w łóżku. Bo później, e, kiedy już <laughs> moje zmęczenie osiągało zenitu, kiedy odkryłam właśnie wygody tego, że można karmić dziecko leżąc, robiłam to częściej i częściej. I um, nie pochwalam wcale, wcale tego u siebie, ale nie, nie. No ale James już wtedy był na tyle dużym dzieckiem, że yy, wydaje mi się, że nawet jeżeli bym przygniotła go gdzieś na chwilę, na jego nóżkę czy coś tam, to po prostu bym to poczuła. Mniej więcej w szóstym miesiącu życia Jamesa przenieśliśmy go do swojego pokoju i on wtedy spał u siebie. Do szóstego miesiąca spał obok naszego łóżka w swoim łóżeczku. Później, kilka miesięcy później, później, kiedy to było dokładnie, nie pamiętam, ale mówiłam Wam o tym w jednym z filmów, że zdjęliśmy przedni panel z łóżka małego, co dawało mu swobodę tego, że może wychodzić kiedy chce. I kilka razy znaleźliśmy go w nocy leżącego na podłodze, biedny. Wytoczył się James, chyba chodzi w nocy, wiecie, chodzi przez sen. No, co mi trzymaj? Co mam tobie trzymać jeszcze? Ej! Taki mój bobasek, widzicie, malutki, mama musi mu trzymać coś do picia. No i mm, problem, problem pojawił się, nie mogę tego nazwać problemem, pojawił się kilka właśnie miesięcy temu, kiedy James za, nie, niezbyt dobrze się czuł, kiedy zachorował i wtedy mm, budził się w nocy i przychodził do nas do łóżka. I ponieważ ja, przykro mi było i po prostu szkoda go, pozwalałam mu zostać z nami dłużej. No i od tamtego momentu James zaczął przychodzić codziennie. A po raz kolejny tutaj się włączyło moje lenistwo i też po prostu ja lubię, jak on wtedy teraz z nami leży. Pozwalałam mu zostawać. Um, kolejny problem, to nie chcę nazwać problem, kolejnym etapem było to, że James zamiast przychodzić do nas nad ranem, robi to na przykład o drugiej w nocy. Wtedy, kiedy ja nie jestem świadoma tego, że on się wczarapkuje w łóżko między nas i po prostu sobie leży. Był okres taki, że zabieraliśmy go z powrotem do siebie do łóżka i on wtedy zostawał w nim, nie, nie, nie przychodził. Ale teraz na szczęście, na szczęście przychodzi do nas, ale naprawdę z samego rana, kiedy, kiedy dosłownie może pięć dziesięć minut do tego, kiedy, kiedy trzeba już wstawać. Wtedy mówi też, że ma ochotę iść do ubikacji, prosi nas, żebyśmy mu zrobili mleko. I wtedy właśnie te kilka minut, które mamy rano dla siebie, są najfajniejsze chyba w ogóle, jedno, jedno z najpiękniejszych elementów całego macierzyństwa, bo on się do nas przytula, pokazuje nam oczywiście swoje pojazdy, prosi, żebyśmy czytali mu książkę jakąś, przytula się, opowiada, co było w szkole. I wiem o tym, że część z Was pisała o tym wtedy, że a gdzie jest prywatność rodziców i w ogóle. Mi się wydaje, że kiedy się staje rodzicem, to ta prywatność na pewno już jest ograniczona, ale jeżeli ktoś chce, to zawsze może znaleźć czas dla siebie. Wiecie o co, o, wiecie, o co mi chodzi.
Nie wiem, czy nie wiem, czy zdołaliście <laughs> wyciągnąć wnioski po tej właśnie pierwszej części filmu, ale generalnie chcę powiedzieć, że moim zdaniem taki zdrowy rozsądek to podstawa, bo czas spędzony właśnie z rana w łóżku z, z dziećmi moim zdaniem jest po prostu nie do, nie do zastąpienia. Ja nadal pamiętam czasy, e, nadal tak robimy, że kiedy idziemy do Polski, do moich rodziców, to bardzo często rano wszyscy się zbieramy u rodziców w pokoju i tam rozmawiamy o tym, co będziemy robić tego dnia i rozmawiamy o tym, co się wydarzyło właśnie w, wczoraj na przykład i, i, i takie właśnie bardzo ważne informacje, ważne informacje wydarzenia są omawiane właśnie w łóżku. Um, czy jestem za tym, żeby spać z dzieckiem cały czas? Nie, no bo po prostu nie jest wygodnie, nie oszukujmy się. I zawsze dziecko y, będzie wygrywało, jeżeli chodzi o walkę o miejsce, no bo takie małe, słuchajcie, jest takie gibkie, że się potrafi przekręcić o sto osiemdziesiąt stopni, o trzysta sześćdziesiąt stopni, nawet kilka razy w ciągu nocy. Jeszcze jedna rzecz na sam koniec, to przypomniało mi się teraz, że mam koleżankę w pracy, która ma czwórkę dzieci, czwórkę chłopców. Jeden z nich, najmłodszy, który ma dwanaście lat, nadal śpi z rodzicami, co moim zdaniem już nie jest zdrowe. I najśmieszniejsze, najgorsze, nie wiem jak to określić, jest to, że ten chłopiec za każdym razem, kiedy idzie do znajomych, też śpi razem z rodzicami. Oczywiście nie swoimi, tylko z rodzicami, nie, załóżmy jego kolegi, w łóżku. I oczywiście oni się znają i jakoś nie mają nic przeciwko temu, ale moim zdaniem to już jest tak, mm, może troszeczkę za dużo. E, dajcie mi koniecznie znać, co wy myślicie o spaniu z dziećmi, czy macie podobne do mnie zdanie, czy może myślicie zupełnie inaczej, że nie powinno się rozdzielać mamy z dzieckiem i z tatą, albo właśnie wręcz przeciwnie, że dziecko nie ma prawa wstępu do łóżka, że, że łóżko jest zarezerwowane tylko i wyłącznie dla dorosłych, dla rodziców. Czekam na Waszą opinię. Bardzo serdecznie Was pozdrawiamy. Pomachaj, synku. Powiedz pa pa. Do zobaczenia. See ya. Do zobaczenia. Pa pa. Mua. A, pięknie.